Przede wszystkim mamy trzy większe miasta Olsztyn, Elbląg i Ełk. I one na pewno są motorem napędowym naszego województwa, ale również mam ogromną świadomość tego, że województwo powinno rozwijać się w zrównoważony sposób, więc musimy również dobrze zadbać, nawet lepiej zadbać o te mniejsze miejscowości, po to, żeby walczymy z demografią, po to, żeby w każdym miejscu naszego województwa żyło się lepiej i dobrze. Więc to jest bez wątpienia duże nasze wyzwanie. Program operacyjny nowy, Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur, mniej czasu i zdecydowanie intensywniejsza praca. Krajowy Plan Odbudowy to jest to, na co wszyscy czekamy. Jesteśmy jako samorząd województwa i cały region, jestem przekonany, przygotowani do tego programu, więc tych wyzwań nie brakuje. Na pewno kwestia portu to jest ta rzecz, która rozpala tą aktywność mieszkańców. Tak jak doskonale wiecie, mamy projekt jako projekt strategiczny wpisany modernizację czy pewne prace, jeśli chodzi o port w Elblągu. Komisja Europejska na razie powiedziała, że z tym projektem się wstrzymujemy, natomiast dla nas dobrą wiadomością jest to, że te pieniądze nie zostały skierowane, nie zostały polecone, żeby te pieniądze przeznaczyć na inne cele. One są dalej w przysłowiowej szufladzie, której mówię, i pewnie w najbliższym czasie będziemy chcieli wrócić do tych rozmów z Komisją Europejską, więc to jest dla nas bez wątpienia rzecz, która jakby rozpala dyskusję, ale jest bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o gospodarkę.
Cieszymy się, że możemy zarażać tym konkursem kolejne pokolenia, kolejne osoby. To już 17 wernisaż, więc no, trochę lat już zleciało, a wcześniej sam konkurs istnieje jeszcze, jeszcze dłużej, więc cieszymy się, że cały czas nasz region wzbudza zainteresowanie fotograficzne, że są ludzie, którzy chcą się dzielić swoją pasją z innymi i że przychodzą tutaj na wernisaż.
Każdy z nas w swoim mieście wyszukuje coś ciekawego, coś, co jest nieznanego, a jeżeli to jeszcze ma być pokazane mieszkańcowi Elbląga, to podwójnie motywuje do tego, żeby takie zdjęcia indywidualne pokazywać wszystkim.
Zdjęcie okładkowe wykonał pan Jakub Nowak. Zapraszam pana Jakuba bardzo serdecznie do nas. Zdjęcie nosi tytuł Nocne spojrzenie na Stare Miasto i koło widokowe.
Proszę powiedzieć o kulisach tego zdjęcia, jak się udało go zrobić, kiedy pan zrobił to zdjęcie?
Zdjęcie udało mi się zrobić podczas Dni Elbląga. Wieczorem wybrałem się z kolegą właśnie na Dni Elbląga. Przy okazji wziąłem aparat, bo tak czułem, że mogę coś zrobić. Zależało mi, tak już polowałem od dłuższego czasu, żeby uwiecznić starówkę z tym kołem widokowym. Tylko polowałem na to, żeby się udało to nocą. I akurat wtedy, pamiętam, świeciło się bardzo długo to, że było już bardzo ciemno. Postawiłem aparat, zrobiłem dwa zdjęcia, pionowo, poziomo. Od razu mi wyszło tak, jak chciałem. Zwinąłem aparat, no i poszliśmy właśnie na imprezę.
Odwiedzimy miasto gdzieś około 100 lat temu, w okresie międzywojennym, gdy należało jeszcze do Niemiec. Pomogą nam w tym stare niemieckie filmy.
Don't let the sun disappear, or the flowers gonna be Die.
Lubimy oglądać Elbląg, którego dzisiaj nie ma. I to jest bardzo ciekawe, bo powinniśmy kochać Elbląg, który dzisiaj jest, ale żeby go kochać, to trzeba go poznać, a żeby go poznać, trzeba go oglądać. Stąd też pomysł, żeby troszeczkę poopowiadać o architekturze dawnego Elbląga, o tym, jaki on był kiedyś, jak go widzieli ci, którzy tu przyjeżdżali, no i jaki my sobie wyobrażamy. I czy my byśmy lubili ten Elbląg, gdyby nie to, że właśnie został tak potraktowany, zburzony, zniszczony, a potem czekał na odbudowę? No to są pytania, na które sobie dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć.
Czy wiele materiałów tych archiwalnych się zachowało, czy właśnie mamy z czego korzystać?
Filmy to tylko szczątkowo, natomiast jest bardzo dużo fotografii. Wtedy bardzo dużo fotografowano, były pocztówki, były zakłady fotograficzne, fotografowali turyści, ale przede wszystkim policja budowlana, która tworzyła dokumentację fotograficzną. I to są bardzo cenne zbiory, bo właściwie kamienice, pierzeje są fotografowane w różnych okresach. I widać było, jak one się zmieniały. Także to są bardzo cenne, bardzo cenne dokumenty.
Dzisiaj też wyjątkowy gość, o czym będzie opowiadał?
O, pani Maria Lubocka-Hoffman. Będzie pani profesor opowiadać niezwykle ciekawie, bo każde spotkanie jest, no po prostu jest kosmicznie cudowne.
Pewnie będziemy mówili o Starym Mieście po prostu, o jego historii, trochę o zniszczeniach i odbudowie, o moim programie retrowersji.
Czy dużo Elblążan, czy dużo mieszkańców właśnie interesuje ta retrowersja? Bo teraz mam wrażenie, że też dużo młodych ludzi interesuje się tym, jakie budynki powstają na Starym Mieście i w jakim klimacie są one odtwarzane.
Istotnie młodzi i starsi, może nawet bardziej, interesują się odbudową, a właściwie zabudową, bo to nie jest odtworzenie, tylko właśnie nowa zabudowa. Interesują się o tyle również, że czasami krytykują, a czasami chwalą, więc jakiś jest stosunek do tej zabudowy na pewno taki czytelny w mieście.
Już widziałam parę seansów, one mi się podobają. Rzeczywiście to jest maestria.
Lubię to po pierwsze, po drugie czemu? Zawsze idę w towarzystwie i to jest też dużo. No i co więcej mówić.
Jak się podoba dzisiejszy temat, architektura dawnego Elbląga?
Zawsze mnie interesowało dawniej coś, bo teraz to widać, a kiedyś nie było widać i teraz takie coś. To jest rarytas.
Ja jestem elblążanką i wszystkie tutaj właśnie spotkania są dla mnie też bardzo ciekawe, bo bardzo dużo informacji o Elblągu, o których ja na przykład nie wiem, dowiaduję się. I właśnie wielkie ukłony dla pana Juliusza Marka za tak ciekawe, naprawdę ciekawe tematy.
Jaki jest cel takiej waszej wizyty tutaj w Elblągu?
W прошлом roku nasz Dom Kultury był pierwszym w Litwie jak Dom Kultury.
W zeszłym roku nasz Dom Kultury zajął pierwsze miejsce na Litwie w rankingu wszystkich domów kultury.
I my mamy pieniądze
Pozwoliło nam to na pozyskanie środków finansowych niezbędnych do odbycia takich jak ta wizyt studyjnych.
pójść do Polski, a do drugiej strony zobaczyć, jak
Odwiedziliśmy duże ośrodki kultury w Gdańsku, w Magdeburgu, a teraz jesteśmy w Elblągu, w Światowidzie i bardzo nam się tu podoba.
żyją, jak pracują.
Jaki jest najważniejszy powód, jakie macie cele, co chcielibyście zobaczyć i czego się dowiedzieć podczas waszej wizyty w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu?
2 or 3 times a year we are traveling to the other cultural centers to see how they are working,
2 lub 3 razy w roku podróżujemy po Europie, odwiedzając ciekawe domy kultury. Chcemy w ten sposób zainspirować się, zobaczyć, jak pracują inni, nauczyć się czegoś nowego oraz wymienić się doświadczeniami.
to get inspiration, to learn something new.
Wizyta w Światowidzie była bardzo inspirująca i pożyteczna.
And this visit was really interesting and very useful because I was surprised how many digital technologies you have.
Osobiście byłam zaskoczona, jak zaawansowani technicznie jesteście, jak dużo ciekawych zastosowań cyfrowych posiadacie oraz jak dobrze radzicie sobie z digitalizacją.
And I am working in the museum.
Jest to dla mnie szczególnie ważne, ponieważ pracuję w muzeum i wiele rozwiązań chciałabym wprowadzić w mojej placówce.
I'm the head of Jonava Museum. So for me, it was really